W nadchodzącym świątecznym tygodniu najwięcej wrażeń i atrakcji będą miały koziorożce, ponieważ to właśnie w ich znak zodiaku wchodzi słońce. Koziorożce poczują nową energię, nowe plany zaczną snuć i ogólnie okaże się, że wreszcie wszystko układa się tak, jak to sobie wyobrażacie. Inne znaki ziemskie, czyli byki i panny, również poczują ulgę, zaczną spokojnie przygotowywać się do świąt i przede wszystkim kupią najpiękniejsze prezenty dopiero we wtorek i środę, więc wtedy polujcie na coś fajnego, bo na pewno będzie dużo przecen, szczególnie byki tutaj znajdą na pewno coś luksusowego w bardzo taniej cenie. Znaki ogniste, czyli strzelce, lwy i barany, będą w tym tygodniu bardzo nabuzowane. Strzelce początek tygodnia mają świetny, ponieważ wspiera Was Jowisz, Wenus i Neptun. Pierwsze dwa dni, szczególnie poniedziałek i też wtorek, to są dobre sprawy dla miłości, na randki, ale też na załatwianie spraw finansowych i dogadywanie się z pracodawcami lub z klientami lub ogólnie ze współpracownikami. Czyli godzimy się, strzelce powinny się godzić w poniedziałek i wtorek. Później spokojnie odpoczywać i już nie zajmować się pracą. Najbardziej nabuzowane będą barany, ponieważ im bliżej Wigilii, tym bardziej będziecie czuli napięcie, tym bardziej obowiązki świąteczne będą Wam troszeczkę ciążyć. Pamiętajcie, nie, nie, nie można się denerwować w tym tygodniu, ponieważ Wasz znak, znak zodiaku będzie narażony na największe, że tak powiem, kłótnie ze strony bliskich, więc to Wy powinniście wybaczać, to Wy powinniście być tymi, którzy opanowują sytuację i są zdystansowani. Lwy natomiast troszeczkę poczują ulgi, ponieważ Mars, który od kilku tygodni przebywa w Waszym znaku zodiaku, zacznie się cofać i pewne rzeczy już przestaną być tak palące, nie, nie będzie trzeba zrobić coś na ostatnią chwilę i ogólnie spokojnie będziecie mogli wreszcie odpocząć. Znaki wodne, czyli skorpiony, ryby i raki, będą w bardzo świątecznym nastroju. Szczególnie skorpiony i ryby poczują, że muszą zająć się swoimi bliskimi i ogólnie sprawią, że święta będą bardzo wyjątkowe. To właśnie od nich będzie bardzo wiele zależeć. Oni będą tonować te rozbrykane lwy, rozbrykane barany i, i zapracowane koziorożce. Natomiast raki powinny bardzo poważnie przemyśleć pewne życiowe sprawy, bo w tym tygodniu, szczególnie w święta, dostaniecie propozycje czy jakieś plany rodzinne, tak się, że tak powiem, zaczną układać, że od Was będzie wiele zależało, więc bądźcie poważni, bądźcie odpowiedzialni i podejmijcie słuszne decyzje.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wodniki i wagi, będą w tym tygodniu bardzo rozbrykane i one najwięcej zyskają znajomości, najwięcej zyskają nowych, że tak powiem, informacji. Natomiast wagi powinny bardzo uważać, ponieważ wasz, od waszej decyzji będzie zależeć jakiś ważny kontrakt zawodowy lub jakaś ważna, że tak powiem, sprawa, więc tutaj nie zaniedbujcie swoich obowiązków i jeżeli chodzi o sprawy bliskich, też pamiętajcie o prezencie dla każdego, ponieważ niestety potem może się okazać, że w pierwszy dzień świąt zapomnieliście o kimś i nie będzie gdzie już kupić prezentu, oprócz stacji benzynowej. Wodniki i bliźnięta natomiast bardzo dobrze spędzą cały tydzień, przede wszystkim umawiając się z przyjaciółmi i odwiedzając, dzwoniąc do wszystkich znajomych i przede wszystkim dalekich krewnych, o których sobie w tym tygodniu przypomną. Wszystkim znakom zodiaku życzę spokojnych i wesołych świąt, żebyście znaleźli wymarzone prezenty pod choinką i spotkali wszystkich miłych krewnych przy świątecznym stole.